Prowadzimy taką krótką konferencję, ale szczególną. W minioną środę udało się sfinalizować długo oczekiwaną umowę, jeśli chodzi o raciborski SOR, oddział ratunkowy służący dla mieszkańców. O tyle nietypowa sprawa, że jak wiadomo, no, wniosek był trudny do zdobycia, niemniej jednak udało się to zrobić po dłuższych pertraktacjach. Stąd też dzisiejsza konferencja, żeby tak podsumować te działania, które zostały oczywiście sfinalizowane w Warszawie w Ministerstwie Zdrowia. Z tego miejsca również obecność pana posła, który lobował tą sprawę tutaj w ministerstwie w naszym imieniu. Z tego miejsca chciałbym w sposób szczególny podziękować panu posłowi, panu Czesławowi Sobierajskiemu za zaangażowanie, że udało się pozyskać te środki tak znaczące dla naszego powiatu. Jak wiemy, od kilku lat były czynione starania, aby ten oddział ratunkowy przede wszystkim dla poprawy bezpieczeństwa naszych mieszkańców się znalazł. I tutaj ta finalizacja, jak na czeku obok nas widniejącym kwota ponad 10 milionów, czyli znacząca inwestycja w mieście Racibórz. Jeszcze raz moje słowa podziękowania kieruję na ręce pana posła Sobierajskiego. Proszę również, panie pośle, jeśli można coś do tego dopowiedzieć, bo dla mnie oczywiście jako starosty to znacząca informacja i myślę, że bardzo dobra dla naszych mieszkańców.
Szanowni Państwo, myślę dzisiaj dzień, a właściwie kilka dni temu, dzień niezwykle ważny, historyczny wręcz dla mieszkańców województwa również, ale przede wszystkim ziemi raciborskiej. Na pewno będzie bezpieczniej taki oddział ratunkowy na miejscu, wiemy doskonale, jak jest ważny. Początek i w ogóle cała historia krótka by się nadawała chyba na film Hitchcocka, można powiedzieć, gdyż po odmowie ministerstwa na początku i wiele innych rzeczach później, no ja nie dawałem za wygraną, że tak się wyrażę. Wiedziałem o sprawie, że to jest tak ważne i nie można było pozwolić sobie nawet w sytuacji wydawało się przegranej kompletnie, że już nie ma sensu wracać, a jednak wracałem. I mam satysfakcję przeogromną, że i władze województwa, naszego wojewoda Janek Chrząszcz, który dzisiaj jest solenizantem zresztą jako wicewojewoda za to odpowiedzialny, i dyrektor funduszu, i wszyscy ostatecznie jednym głosem powiedzieli do ministerstwa, że tak, chcemy SOR w Raciborzu i potem było już tylko łatwiej. Jeszcze raz dziękuję za współpracę ze starostą minionym, z tym obecnym starostą, wspaniała współpraca od samego początku. Tego sobie życzyć tak, żeby było w wielu miejscach. Teraz już tylko dyrektor będzie miał zadanie do wypełnienia to treścią, potem faktami, szczegółami. Także jeszcze raz cieszę się ogromnie, że w pracy poselskiej czasami się zdarzają takie dni jak dzisiaj, że można powiedzieć, no udało się dla dobra mieszkańców. Bo moja służba tak naprawdę nie patrzyłem i nie patrzę nadal kto skąd gdzie, tylko mieszkaniec i jego potrzeby i tu było na pierwszym miejscu. I tak będzie zawsze. Dziękuję bardzo.
Myślę, że przyszedł czas na finalizację tego zadania. Tutaj pan dyrektor przygotowuje dokumenty. To myślę, że w szczegółach pan dyrektor, jak to będzie wyglądało, jeśli chodzi o samą przeprowadzenie procedury przetargowej.
Znaczy, może parę słów na ten temat, bo jak Państwo wiecie, temat SOR-u w Raciborzu ciągnie się od wielu lat, od samej inwestycji, jak Państwo wiecie, też bardzo długiej i w planie funkcjonalnym wojewody śląskiego zawsze była realizacja tego zadania przy inwestycji. Natomiast też, jak Państwo wiecie, tych środków kiedyś brakło, no i po prostu ta inwestycja nie została dokończona, natomiast wróciliśmy do tego z powrotem i takim motywem do tego tutaj rozważaliśmy na szczeblu i Rady Społecznej, i zarządu powiatu na temat tej inwestycji, dlatego że tu również zaangażowanie organu prowadzącego jest w tą inwestycję. 15% będzie pochodzić ze środków starostwa powiatowego. W związku z tym była rozważana czy zasadność tej inwestycji. Natomiast zawsze kierowaliśmy się dobrem mieszkańców i rozwój tego szpitala był głównie nakierowany na to, żeby jednak zabezpieczyć leczenie zdrowotne w jak największej ilości dla naszych mieszkańców. Także SOR rozwiąże nam dwie sprawy. Mówimy o oddziale ratunkowym, który zapewni bezpieczeństwo mieszkańców. Wiadomo, dzisiaj funkcjonuje izba przyjęć, natomiast jej jak gdyby zakres jest troszkę mniejszy. Tu jest, natomiast szpitalny oddział ratunkowy jest oddziałem szpitalnym, gdzie ciągle dyżuruje co najmniej dwóch lekarzy, kompetentny personel i tutaj zabezpieczenie pacjenta jest pełne. Natomiast drugi temat związany z tą inwestycją, to jak wielokrotnie powtarzałem, to jest kwestia oddziału noworodkowego, który nad tym zamierzamy, to jest również już oprojektowane, rozbudować oddział noworodkowy, bo to będzie akurat przylegać do tego oddziału, a wiadomo, że na obszarze tego oddziału już nie mamy możliwości zmiany pomieszczeń na inne funkcje. Także myślę, że ta inwestycja przyczyni się do tego, że rozwój szpitala będzie dobry, a zabezpieczenie mieszkańców pełne.
Z tego miejsca jeszcze raz chciałbym podziękować. Bardzo dziękuję za dzisiejszą krótką konferencję, ale myślę znaczącą. Gdyż takie informacje, które wpływają do Raciborza o pozyskanych środkach, które wpływają do naszego budżetu, myślę, że zawsze są dobre.
Czy można tylko dopytać, czasokres. Teraz jest ten czek symboliczny. Co dalej? Jak to będzie wyglądało?
Myślę, że na początku lipca, już w przyszłym tygodniu, będziemy mogli wyłonić inwestora zastępczego, który zajmie się całą procedurą, jeśli chodzi o wybór oczywiście oferty na rozbudowę i dostarczenie materiałów medycznych, sprzętu medycznego. Skomplikowana procedura.
Niemniej jednak wszystkie te terminy muszą zostać zachowane, ale myślę, że już od przyszłego tygodnia uda się rozpocząć procedurę dotyczącą wyboru właśnie inwestora zastępczego.
Ale to zaopatrzenie jakby tego w sprzęt i w jakieś takie rzeczy dosłownie, a prace budowlane to też.
Tak, myślę, że tutaj trzeba wyłonić wykonawcę na prace budowlane. Jak wiemy, prace budowlane to kwota ponad 4,5 miliona, więc również obowiązuje procedura zamówień publicznych, przygotowanie specyfikacji istotnych warunków zamówienia, no i te wszystkie prace związane później z samym wyłonieniem wykonawcy, jeśli chodzi o rozbudowę i dostarczenie sprzętu medycznego. No niemniej jednak będziemy jak najprędzej finalizować, żeby można było przystąpić rzeczywiście już do robót.
To takie otwarcie SOR-u to jest ta kadencja, czy to szybciej niż na przykład czas okres 4-5 lat?
Trudno mi powiedzieć, no bo to dzisiaj nie wiemy, nie mamy wpływu na firmy, które ewentualnie będą chciały wejść w współpracę z powiatem i dokonać rozbudowy i zakupu sprzętu medycznego. Niemniej jednak, jeśli wszystko dobrze pójdzie, no to myślę, że będziemy się starali, żeby jak najprędzej ta izba przyjęć została otwarta i oczywiście służyła naszym mieszkańcom.
Te 15% Państwo macie już w budżecie jakby zarezerwowane.
Myślę, że te środki się oczywiście znajdą na takie znaczące inwestycje, które trzeba przeprowadzić.
Czy można Pana posła zapytać, czy są jeszcze jakieś wspólne inne tematy, które jeszcze można do końca tej kadencji poselskiej realizować?
Bardzo proszę.
Wspólne są i to lada moment, ale my chcieliśmy wyprzedzać, bo łatwiej potem powiedzieć i zaskoczyć pozytywnie na podobną konferencję. Być może za dni, za tydzień, dwa, ale proszę wierzyć, że równie znaczące, również ze szpitalem związane i nie tylko. Także mamy przed sobą chyba kilka miłych wiadomości, dobrych dla mieszkańców. Nie chyba, tylko na pewno. Kwestia tylko dni.
Panie pośle, skąd Pan wziął sobie taki upór, żeby to ciągnąć do końca, bo wydawało się już parę razy, że ten temat jest zamknięty.
No cóż, ja jestem postrzegany, nawet tutaj samorządowcy właśnie z Raciborza, starosta nazwali mnie takim posłem od spraw takich beznadziejnych, że już nikt nie jest w stanie, albo się zniechęcił od razu. To ja dopiero rozpoczynam wtedy. Także moje doświadczenie, jak kto mnie zna, to jak ja rozpoczynam, no to raczej nie to, że zawsze, no oczywiście, że nie zawsze, ale jak wchodzę, że tak się wyrażę, do tej gry, to najwyższą stawkę, wszyscy wiedzą, że nie odpuszczę i dlatego są takie, a nie inne efekty. Oczywiście moje doświadczenie, te kontakty, trzeba jasno powiedzieć, z osobami, które pełnią funkcje różnego rodzaju, moja polityczna przeszłość z Kaczyńskim, Wielkim u boku nieustannie, to pomaga, to jasne, że pomaga. Ja już z ministrem rozmawiam, czy z innymi i wiedzą, kto jestem i skąd pochodzę, jakie moje doświadczenie i bytność wokół, no to pomaga. To już właściwie nie mówimy czy, tylko kiedy i jak.
No, tylko tutaj było to kiedy.
A, to było jedno i drugie i trzecie w sumie, to oczywiście.
To chyba najtrudniejsze.
Czy można jeszcze pana dyrektora spytać, kwestia zatrudnienia, kwestia kadry w SOR-ze. Teraz już pan dyrektor boryka się z niemałymi problemami kadrowymi. Jak to będzie wyglądało? Rozumiem, że im później ten SOR powstanie, tym lepiej, bo kadry się mogą w międzyczasie wykształcić.
Panie redaktorze, no jak wiadomo, na dzisiaj wszyscy mają problemy kadrowe, natomiast to nie znaczy, że nie powinniśmy realizować żadnych inwestycji. Państwo wiecie, że od dawna przygotowywaliśmy się do tego. Mamy lądowisko, które tu również przeważyło o tym, że ono już jest dopuszczone do tych lądowań, korzystamy z tego. Natomiast no, również system ratownictwa medycznego będzie się pewnie zmieniał, bo na dzisiaj, jak Państwo wiecie, też no, toczą się rozmowy, czy w karetkach mają być lekarze, bo takie pomysły również są. Także no, tą kadrę na pewno skompletujemy, natomiast inwestycja będzie trwała, no myślę, że minimum 2 lata, 2-3 lata, na tyle był tam harmonogram, on się trochę musi tam przesunąć może w tych datach, które żeśmy podawali w harmonogramach. Natomiast no, myślę, że pójdzie sprawnie i szybko, tak jak wszystkie inwestycje, które były prowadzone u nas, zawsze mieściliśmy się, zresztą tutaj jest kwestia harmonogramu, który musi być też dotrzymany, bo deklarowaliśmy się w tym projekcie i założyliśmy pewien harmonogram realizacji. O ile mi wiadomo, po rozmowach w ministerstwie, że tu również nie będzie problemów ze środkami, one najprawdopodobniej w całości zostaną przekazane, także nie będzie to też barierą realizacji tej inwestycji.
Tak oczami wyobraźni, jak to się zmieni? Jest Gamowska, w tej chwili tam przyjeżdża ta karetka, jest ta taka wiata, wchodzi się i to będzie taka naoczna zmiana, że od razu będzie widać zupełnie inny obraz, nie wiem, będzie się od razu wchodziło na jakiegoś biura, na nie, jakaś obsługa, żeby na wprost.
Czy tak, to wejście od strony właśnie pogotowia ulegnie całkowitej przebudowie, dlatego że nie może być to wspólne wejście tak jak jest w tej chwili, te wejścia muszą być rozdzielone, także no, ten projekt jest, także jeżeli by Państwo chcieli obejrzeć, to można się zapoznać z taką wizualizacją.
To może w środę, bo pan będzie robił konferencję, to może w środę można by było to pokazać.
No trudno jest odpowiedzieć, dlatego że to jest, no, przebudowa jest dość gruntowna.
Aha.
Jeżeli chodzi o pomieszczenia, które tam są, no to tam raczej wewnątrz, natomiast ta część zewnętrzna również będzie musiała ulec całkowitej przebudowie, dlatego że takie są warunki prowadzenia i rozdziału tych pacjentów trafiających do szpitala i do szpitalnego oddziału ratunkowego.
I jeszcze ostatnie do pana starosty, jeżeli można tylko poprosić, bo to o tym się mówiło. Generalnie SOR to jest radość, ale z drugiej strony też obciążenie później dla budżetu szpitala i dla budżetu powiatu. Jak pan na to patrzy, bo będzie to Takie, no nie powiem, że kura znosząca złote jaja, tylko bardziej kura nioska, która niekoniecznie będzie takim samym dobrem.
Czy panie redaktorze, tutaj przede wszystkim należy podkreślić, że starosta, zarząd, radni powiatu powinni dbać o rozwój powiatu i o dobro mieszkańców. Tym oczywiście w mojej pracy się również kieruję. Jak widać, od początku kadencji udało się sfinalizować nie tylko dzisiaj SOR, ale i autobusy i pozyskać środki na scalanie gruntów, na drogi. No mamy szereg rzeczy, które wpływają dla mnie negatywnie oczywiście na budżet, niemniej jednak są z pozytywnym skutkiem dla mieszkańców. Samo powstanie SOR-u oczywiście zabezpiecza, poprawia stan usług medycznych na terenie powiatu raciborskiego, więc to powinno cieszyć. Wychodzę z założenia, że wszystkimi dostępnymi metodami staramy się pozyskać środki na rozwój naszego powiatu i tutaj w tym kontekście dzisiaj konferencja dotycząca samego SOR-u i uzyskanych środków dla poprawy bezpieczeństwa, jeśli chodzi o powiat raciborski w zakresie medycznym.
Dziękuję.
Bardzo dziękujemy.